I'm David McGrath, and I lived like a king in one of the world's biggest casinos with no money.
Nazywam się David McGrath. Żyłem jak król w jednym z największych kasyn za darmo.
I've always just been a yes man.
Mam pozytywne nastawienie do życia.
If something strikes me that it's gonna be fun, I'm like, yes.
Gdy zapowiada się, że będzie zabawa, wchodzę w to.
The first time I really remember hearing about gambling was tenth grade.
Pierwszy raz usłyszałem o hazardzie jako szesnastolatek. Byłem na domówce.
I showed up at a house party, and this new kid showed up with a bag under his arm and walked into the house party.
Jakiś koleś przyszedł z torbą pod ręką, a ja zapytałem, co tam masz?
And then I said, what do you got there? And he said, oh, this is a roulette table.
Stół do ruletki odparł.
That was my introduction to gambling with Patrick.
W ten sposób Patrick wprowadził mnie w świat hazardu.
We have been lifelong friends to this day and have had, uh, many gambling adventures.
Do dziś się przyjaźnimy i łączy nas wiele hazardowych przygód.
Very smart, very quick, just a <laughs> very unusual, fun, gregarious guy.
To chodzący oryginał. Bystry, lotny i ma kapitalne poczucie humoru.
Patrick and I were buddies in high school, college roommates, and ended up living together in Florida after college.
Kumplowaliśmy się w szkole średniej, mieszkaliśmy razem w akademiku, a po studiach zamieszkaliśmy razem na Florydzie.
This dream of living in Florida on the beach and this lifestyle that we conjured up wasn't exactly that way.
Nasze marzenie o życiu na Florydzie, blisko plaży, niezupełnie się ziściło.
We were broke.
Nie mieliśmy kasy.
He got fired from his job, and I had this commission sales job that the commissions never seemed to show up.
Patrick stracił pracę, a ja byłem sprzedawcą na prowizji, ale tej nigdy nie było.
I've got my car payment due, three hundred twenty-three dollars.
Muszę spłacić ratę za wóz trzysta dwadzieścia trzy dolce, za czynsz wisimy sześćset siedemdziesiąt pięć dolców, z czego trzysta pięćdziesiąt pięć dałem Dave'owi, żeby zapłacił za telefon, ale czekamy na wypłatę.
Got rent due, six seventy-five, of which I gave three fifty-five to Dave to pay off his phone bill. But we're waiting on the check from Mariah Court Company. So the owner has called us and said, we don't come up with the money, he's gonna put us out.
Właściciel mieszkania grozi, że nas wyrzuci, jeśli mu nie zapłacimy. Chyba ciebie.
That's right.
Tak. Z pracą też nie jest zbyt różowo.
Things haven't been going exactly dandy with my, uh, career.
Dzwoniłem do paru osób, roboty nie ma.
I've called several people, and it's just, it's not there. It's not happening. And I'm scared.
Naprawdę się boję, nie wiem co robić.
It's fair to say I am scared. Uh, I don't know what else to do.
Jeśli tu zostaniemy, nie będziemy mieć na jedzenie.
We're at the point right now that if we stay here, we have no money to eat.
To the point where there's a knock on my door, I open the door, and it's the guy to turn the water off.
Ktoś zapukał do drzwi. Otworzyłem. Przyszedł facet, żeby odciąć nam wodę.
And I say to the guy, hey, is there any way I can pay tomorrow?
Zapytałem, czy mogę zapłacić jutro.
And the guy just kinda rolls his eyes and goes over and shuts the water off.
Ten wywrócił oczami i odciął wodę.
So much for the Florida dream, right?
Tak wyglądało nasze marzenie o Florydzie.
Patrick comes back to our apartment and he has a crazy idea.
Patrick przyszedł z szalonym pomysłem.
As he was driving to the unemployment office, he saw a large billboard.
Jadąc do urzędu pracy, zobaczył billboard.
Carnival Cruise Line owned a casino and an airline at Cable Beach, Nassau, Bahamas.
Linie Carnival Cruise mają kasyno i linie lotnicze w Cable Beach na Bahamach.
They would fly folks from Florida to the Bahamas to gamble.
Ludzie latają tymi liniami na Bahamy, by uprawiać hazard.
Patrick miał plan. Wypłacamy kasę z American Express, lecimy Carnival Airlines na Bahamy i idziemy do Crystal Palace. Wpłacamy kasę do banku kasyna. Udajemy, że gramy bardzo często. Będziemy klientami kasyna, a ono zapłaci za nasz pobyt, jedzenie, wódę i rozrywki. Trzydniowy wypad i jeszcze nam trochę zostanie. Zgodziłem się. Pijemy, zero kasy. Jedziemy na Bahamy. Mnie i Patricka chyba pogięło. Mieliśmy kartę American Express jego rodziców. Ze złotej karty kredytowej można wypłacić gotówkę, podając dowolny powód. Patrick zadzwonił do banku, mówiąc: potrzebuję dziesięciu tysięcy. American Express miał wtedy automaty, do których wkładało się kartę i otrzymywało czeki podróżne. Nie wierzyliśmy, że to się uda. Chyba całą wieczność gapiliśmy się na automat. W końcu zaczął wypluwać czeki. Przybiliśmy sobie piątkę. Mieliśmy dziesięć tysięcy dolarów. Kozacko, ale kasę trzeba oddać w ciągu miesiąca. Polecieliśmy. W kasynie udawaliśmy starych hazardzistów, choć byliśmy durniami bez kasy. Daliśmy kasjerowi dziesięć tysięcy dolarów w czekach podróżnych, a on mówi, że musi je zweryfikować i może być z tego dym. Mówi, idźcie na basen, napijcie się, a ja do was przyjdę, gdy wszystko wyjaśnię. Wszystko, co mogło pójść źle, poszło źle. Weszliśmy do tropikalnego raju. Barman dał nam fantastyczne drinki z rumem. Przyszedł kasjer i mówi: panowie, wasze pieniądze są na waszym koncie kasyna. Wystarczy złożyć podpis na rachunku przy stole. Jeśli chcecie coś zjeść, dajcie znać. My na to: dobrze, bierzemy wszystko. On oczywiście wszystko załatwię. Poznaliśmy dwie babki z Teksasu, pachnące i zrobione na bóstwa. Piliśmy, było fajnie. Kolacja smaczna, wszystko gra. Cały czas piliśmy. Musieliśmy teraz zagrać, żeby wszystko się zgadzało, a kasyno było pod wrażeniem. Zamierzaliśmy wejść, wygrać więcej niż moglibyśmy zarobić i wszystko miało pójść jak po maśle.
Wzięliśmy żetony na kwotę tysiąca dolarów. Usiedliśmy przy stole i daliśmy każdej z babek po stówie. Na grę. Wszystko dla ciebie. Mieliśmy działać jak dobrze naoliwiona maszyna. Straciliśmy wszystko i skończyło się fatalnie. Graliśmy jak ostatnie pierdoły. Byliśmy pijani w sztok. Babek nie interesowała gra, tylko darmowe żarcie i drinki. Patrick zaczął psioczyć, że wszystko do bani, że krupier przynosi nam pecha. Wszystko się spartoliło. Jedna z lasek zapytała, czy chce już iść. Ja na to: tak, super pomysł. Uprawialiśmy seks w schowku na pościel, bo po pijaku nie mogliśmy znaleźć naszego pokoju. Nazajutrz się ocknąłem. Nie pamiętam, jak trafiłem do pokoju. Znalazłem kartkę ze słowami: Dave, pojechałem do biura American Express. Pat. Nie miałem pojęcia, dlaczego tam pojechał. Wrócił, blady jak ściana. Rzucił na komodę gruby plik pieniędzy. Co jest grane? Wszystko przegrałem. Jak to? Przecież masz kasę. On na to nie. Wczoraj wszystko przegrałem. Dziś rano wypłaciłem z American Express kolejne dziesięć tysięcy. Skłamałem, że musiałem zapłacić za twoją operację wyrostka. Przegrałem sześć tysięcy. W sumie szesnaście tysięcy. Nie mieliśmy kasy na zapłacenie rachunków i byliśmy w plecy na gruby hajs.